Panie Marszałku, Wysoka Izbo, występuję tutaj z sprostowaniem, ponieważ pan minister zarzucił mi, że śmieję się, gdyby on porusza bardzo poważną kwestię szalejącej bakteriozy ziemniaka i ograniczenia dla polskich rolników możliwości eksportowania ziemniaków do innych krajów Unii Europejskiej. Chciałbym sprostować. Śmiałem się, panie ministrze, z tego, bo ostatnie pół godziny przypomniało mi, że, jak mówił klasyk, polityka to jest show biznes dla brzydkich ludzi. I to, co tutaj się dzieje, Janusz Kowalski pouczający nas na okoliczność, żeby się nie lansować, tylko pracować, i te wszystkie inne wypowiedzi są tylko potwierdzeniem tej tezy.
Takiej samokrytyki ta Izba jeszcze nie słyszała, panie pośle, ale przyjmuję ją z godnością.
Dziękuję bardzo.
Pan poseł Przemysław Wipler, Konfederacja. Nie mogę przestać myśleć, panie pośle, o tym, co pan powiedział wczoraj, o tym, że polityka to show-biznes dla brzydkich ludzi. Nie mogę przestać myśleć o tym, co pan wczoraj mówił, że polityka to show-biznes dla brzydkich ludzi. Podtrzymuje pan tę opinię?
To są słowa Rogera Stone'a, człowieka, który był doradcą Donalda Trumpa.
A, okej.
Jak patrzę, co tutaj się dzieje.
Rozumiem, czyli podtrzymuje pan tę opinię. Bardzo proszę, nic osobistego, okej, przyjmuję, bardzo proszę. Bardzo proszę, 2 minuty.